Poranek weekendowy, wita Was Paweł Oksanowicz, BIZON, biznes odpowiedzialny i nowoczesny w Muzo F M. Będziemy rozmawiać o sprawach biznesu, biznesu potraktowanego globalnie. Razem ze mną jest Kamil Wyszkowski, krajowy przedstawiciel O N Z-owskiej inicjatywy dla biznesu Global Compact. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Mamy dwa tematy do omówienia. Pierwszy z nich to podsumowanie milenijnych celów rozwoju świata oraz inauguracja kolejnych zastępujących milenijne, czyli zrównoważonych celów rozwoju, oraz konferencja w Davos, która wprawdzie już zniknęła z tematyki mediów, ale wydaje mi się, że to, co tam się działo, wciąż jest interesujące, albo przynajmniej powinno być interesujące, dlatego w jaki sposób rozwija się zachodnia część świata, globalne południe i generalnie cała gospodarka światowa. Mieliśmy więc konferencję w Davos, bo od niej zaczniemy i jestem ciekawy, jak okiem przedstawiciela O N Z ta konferencja wyglądała i wypadła, jakie są jej efekty teraz.
Na pewno jest to konferencja, która też dla United Nations Global Compact, czyli dla inicjatywy, którą reprezentuję w Polsce, jest ważna, bo przypomnę, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na szczycie w Davos sekretarz generalny O N Z Kofi Annan zainaugurował możliwość powołania biznesowej inicjatywy, która jest w ramach struktury systemu O N Z i to zostało na tym szczycie w Davos no już dawno temu, piętnaście lat temu, przyjęte bardzo dobrze i w tej chwili U N Global Compact jest największą biznesową inicjatywą na świecie, która uzgadnia z sektorem prywatnym i z rządami tematy największych wyzwań dla świata. To są często bardzo bolesne kwestie, z którymi sobie zwyczajnie świat nie radzi i których nie da się rozwiązać bez dialogu, bez uzgodnień z partnerem biznesowym. I to są tematy, które też nas jako O N Z bardzo interesują. Mówię o tematach, które są poruszane na szczycie w Davos, bo to jest taka soczewka. Soczewka fokusów i priorytetów, które sobie świat definiuje, czy właściwie predefiniuje przed szczytem w Davos, a później na szczycie w Davos, no de facto jak na takim dobrym barometrze się analizuje, czy te propozycje były trafione, czy nie. I czy świat jest zainteresowany poważną dyskusją na dany temat, czy mniej. I to są, zresztą wspomniane chociażby przez media, może to być cena hamburgera, umówmy się, ale na pewno nie był ten temat najważniejszy z punktu widzenia tegorocznego szczytu, szczytu jubileuszowego, o czym chcę od razu przypomnieć, ale przede wszystkim to była kwestia nierówności. To jest bardzo dobrze postawiony fokus. Też dla nas, dla systemu O N Z, obecny rok, rok dwa tysiące piętnasty jest pod tym kątem zasadniczy. My bardzo się niepokoimy tym, że na świecie, ale też w Polsce te nierówności rosną.
Że coraz trudniej jest tej części świata, która jest uboga, doganiać tę wysoko rozwiniętą, a ta część znowuż wysoko rozwinięta zazdrośnie strzeże swoich zasobów i dóbr i nie chce się z nimi dzielić, czyli można by parafrazując po prostu powiedzieć, że wraz z większością, z większą ilością dóbr posiadanych wzrasta algorytmicznie poziom egoizmu i jakby zamknięcia się na potrzeby tej całej reszty. A ta cała reszta też aspiruje i to, co my jako O N Z widzimy jako potężny problem, który te nierówności przyniosą, to zagrożenia zwią- związane ze stabilnością i pokojem. Zresztą to widzimy. Całe południe Europy, ta granica południowa Unii Europejskiej albo płonie, albo jest bardzo gorąca. Tu przede wszystkim mówię o fali imigrantów, tych imigrantów humanitarnych, czyli tych, którzy uciekają przed wojną, uciekają przed głodem, uciekają przed terroryzmem. Mamy problem na wschodzie, już tutaj bliżej Polski, czyli przebudowa mapy bezpieczeństwa międzynarodowego, która jest no, w tej chwili no, na naszych oczach przebudowywana z kosztem dla Ukrainy, gdzie toczy się już w tej chwili regularna wojna. No i wreszcie te nierówności powodują bardzo dużo wyzwań, czy to w obszarze edukacji, czy w obszarze ochrony zdrowia, czy w obszarze redystrybucji żywności od takiej podstawowej typu bezpieczna do picia woda, aż po bardziej zaawansowaną żywność, która pozwala na nie przeżycie biologiczne, ale powiedzmy rozwój organizmu człowieka w jakiś w miarę, w miarę rozsądny sposób, tak żeby ta, ta żywność była zbilansowana i zdrowa. I to są wyzwania, które, przed którymi jako O N Z stoimy i w roku dwa tysiące piętnastym te nierówności są i na naszej liście tematów i też dlatego będziemy w roku dwa tysiące piętnastym inaugurować właśnie zrównoważone cele rozwojowe, o czym powiemy pewnie trochę później.
Tak, powiemy trochę później, bo wracamy teraz na konferencję w Davos i spraw, które tam poruszano i tak jak wspomniałeś, chodzi o nierówności społeczne. Bo o ile łatwo jest dyskutować, trudniej jest zadziałać, a sprawy toczą się swoim torem i według organizacji humanitarnej Oxfam najbogatsi ludzie mają coraz więcej. Najbogatsi, czyli tylko jeden procent ludności. Jeszcze do niedawna oni posiadali około czterdziestu kilku procent bogactwa światowego, a według tejże organizacji, o której wspomniałem, ta sytuacja zmieni się już w przyszłym roku i najbogatsi, jeden procent, będzie miał więcej niż połowę całego bogactwa świata. I to się chyba nie zatrzyma, więc co tak naprawdę można zrobić? Co, co wymyślili ludzie, którzy zebrali się w, w Davos, jeśli już zjedli tego hamburgera za sto pięćdziesiąt złotych, o czym media wspominały?
<laughs> Znaczy no na pewno to, o czym rozmawiali na szczycie w Davos, to czy ceny ropy wzrosną, czy spadną, bo to oczywiście ma, ma znaczenie tylko w kontekście sytuacji Rosji i właśnie owych niepokojów na wschodzie, ale też bardzo istotny ma to wpływ na to, czy dojdzie do przebudowy systemu napędowego czy napędzania pojazdów, którymi się no, cała logistyka posługuje, od statków przez samochody, kolej i całą resztę, co generuje przecież efekt cieplarniany w całkiem sporym procencie, czy nie, bo oczywiście im tańsza ropa, tym mniej ochoty dla rozwijania technologii tak zwanych zielonych, które mogłyby nas przybliżyć do lepszej kondycji środowiska naturalnego. I oczywiście czasami absurdy, do których doprowadzamy sami, typu wieczny smog w Pekinie czy Szanghaju, gdzie już sami mieszkańcy i sami też przedstawiciele rządów y, tych lokalnych w ramach Komunistycznej Partii Chin zaczynają zwracać uwagę na to, że trzeba to zmienić i trzeba coś zmienić, bo się po prostu tam nie da oddychać. E, czyli czasami jest tak, że już dochodzi do pewnego zdroworozsądkowego podejścia, gdy już jest no, w jakimś sensie za późno, czyli ta granica została przekroczona, przesunięta na tyle daleko, że zagraża bezpieczeństwu biologicznemu funkcjonowania na danym obszarze. A czasami jest tak, że siedząc sobie w wygodnym fotelu w klimatyzowanym biurze się po prostu tego nie widzi i decyduje się o brnięciu w kierunku, który może się odbić ludzkości czkawką za lat dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia pięć. Nie wiemy tak naprawdę kiedy. Te szacunki, które są związane z problemem nierówności, które były dyskutowane w Davos, one są bardzo wielowymiarowe, bo wspomniałeś o nierównościach społecznych. My to definiujemy znakomicie szerzej. Nierówności społeczne są tylko elementem problemu. Dużo ważniejszy jest problem nierówności oczywiście ekonomicznych, z których nierówności społeczne później wypływają, ale przede wszystkim nierówności dla nas to jest też terroryzm. Terroryzm według większości badaczy bierze się stąd, że na terenach, których ten terroryzm się pojawia, czy ten ekstremizm tak zwany, jest po pierwsze ogromne ubóstwo i po drugie brak perspektyw związanych z edukacją i rynkiem pracy. Tylko dla Państwa wiedzy w krajach tak zwanej arabskiej wiosny, czyli te wszystkie kraje północnej Afryki, Bliskiego Wschodu, gdzie mamy rzeczywiście bardzo gorąco w tej chwili z punktu widzenia niepokojów społecznych i tak zwanego terroryzmu, bezrobocie wśród młodzieży, czyli w kwintylu wiekowym szesnaście trzydzieści lat wynosi ponad osiemdziesiąt procent. Czyli jeżeli patrzymy sobie na perspektywę pracy mieszkańca Iraku, Syrii, już pomijam, że tam jest wojna domowa, to ona jest bardzo niska. Jeżeli w Polsce y, lamentujemy, że młodzież ma problem z dostępem do rynku pracy, bo jest bezrobocie wśród młodzieży na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, to proszę sobie wyobrazić, że jest to osiemdziesiąt procent. Czy tam nie ma perspektyw, tak? I teraz pójście w ekstremizm dla młodego chłopaka czy młodej dziewczyny, która nie ma innej y, opcji, y, gdzie ten ekstremizm generuje bardzo atrakcyjne scenariusze od tego fanatyzmu religijnego, gdzie jest grupa rówieśnicza i grupa wsparcia, czyli to tak zwany love bombing, czyli podobny do sekty de facto mechanizm, aż po realne wynagrodzenie finansowe. I przecież te osoby, ten terroryzm się finansuje, czyli finansują to organizacje już, już no właśnie mające pieniądze i to potężne pieniądze, które są w stanie wypłacić w cudzysłowie pensję takiej osoby, czyli ona de facto się zatrudnia. No i stąd się bierze terroryzm w krajach typu Syria, czy w krajach typu Irak, czy w krajach typu Afganistan. Nie tylko on się bierze z fanatyzmu religijnego, co warto, warto brać pod uwagę, mieć tę wiedzę. Wynika on z nierówności. Oczywiście czymś innym jest terroryzm w krajach wysoko rozwiniętym, czy, czy też zdarzają się, jak pokazał przypadek francuski, gdzie no, dziennikarze czy rysownicy Charlie Hebdo, oni zostali zaatakowani przez obywateli Francji, którzy no, realnie mieli inne perspektywy niż, niż, niż ci, ci biedni ludzie no, nie mający perspektyw na pracę w innych częściach globu. No ale ich wykreowała znowuż pewna kultura nierówności wynikająca z, z dyskryminacji. To, to jest bardziej temat dla socjologa. Natomiast no, nierówności dyskutowane w Davos rzeczywiście są bardzo wielowymiarowe i z naszego punktu widzenia one się będą nasilały, jakby nie ma tutaj odwrotu. Też dopowiadając i odpowiadając trochę na pytanie, co biznes powinien zrobić i o czym powinien dyskutować na tego rodzaju forach, to ja mam nadzieję, że przede wszystkim biznes zacznie patrzeć trochę bardziej odważnie na możliwości, które sam posiada. Zwłaszcza duże organizacje, korporacje międzynarodowe. Jeżeli one wyjdą poza patrzenie na czubek własnego nosa i zaczną patrzeć na swoje możliwości i zasoby w taki sposób, że mają po pierwsze więcej pieniędzy niż niektóre państwa, szybszą decyzyjność niż niektóre państwa, na pewno większe pole działania, bo są obecne w kilkunastu, czasami kilkudziesięciu, czasami kilkuset krajach świata i wreszcie są w stanie lepiej, efektywniej zatrudniać wysokiej klasy specjalistów, którzy są w stanie generować innowacje technologiczne, innowacje społeczne i są w stanie też działać bardzo szybko, reagując na kryzysy różnego rodzaju. Od humanitarnych zaczynając przez, przez inne związane już bardziej z rynkiem pracy. Czyli innymi słowy, biznes jest potencjalnie znakomitym lekarstwem dla problemów, które sam generuje. Tylko musiałby się chcieć nimi zająć.
Biznes jest też punktowany przez środowiska, które wokół konferencji w Davos mają swoją antynagrodę. Jeżeli mamy Oscary, to mamy i antyoskary Maliny słynne. Tutaj mamy nagrodę Public Eye Award, czy to jest nagroda Strażnika Spraw Społecznych. Można by ją w ten sposób na-, nazwać. Oczywiście jeśli chodzi o analogię z filmem, to jednak dotykamy tutaj spraw bardzo poważnych, gdzie na szali na przykład mamy środowisko naturalne, życie ludzkie i, i tak dalej, i tak dalej. Jak twoim okiem wypada, wypada właśnie ta antynagroda, przyznawana zresztą podczas konferencji w Davos?
Znaczy ja się bardzo cieszę, ona jest, ona jest przyznawana przez szwajcarską organizację pozarządową. To nie, wydaje mi się, że to jest Global Eye Award, już, już tak, z tego co pamiętam. Natomiast w tym roku, jak co roku, <laughs> już taka siła tradycji, wygrał Gazprom.
Warto przypomnieć dlaczego. No, przede wszystkim Gazprom jest odpowiedzialny za niepotwierdzone, ale uprawdopodobnione bardzo wysoko wycieki ropy naftowej rzędu trzydziestu tysięcy baryłek rocznie na obszarze Arktyki. Dla porównania katastrofa w Zatoce Meksykańskiej spowodowana przez B P, tak zwana katastrofa Deep Horizon, no to ona to, to było na poziomie tam sześciu tysięcy baryłek. Więc widać ogromną dysproporcję i, i problem polega na tym, że tak, rząd Rosji niewiele w tej sprawie robi, bo mu się, to mu to nie przeszkadza. No i pamiętajmy, że Gazprom jest też bardzo istotnym elementem polityki rosyjskiej, tak więc, więc pewnie te kwestie środowiskowe są tam marginalnie traktowane. Natomiast z punktu widzenia kapituły wybierającej tych liderów, no to rzeczywiście Gazpromowi się ta nagroda w stu procentach należy i serdecznie gratuluję. Natomiast to, co trzeba zrobić z naszego punktu widzenia, to oczywiście nie cieszyć się z tego, że tą nagrodę dostał, tylko przyjrzeć się tej firmie i powiedzmy pierwszej trzydziestce, która tam jest wskazana i zacząć z tymi firmami pracować w taki sposób, żeby one zaprzestały tego rodzaju haniebnych praktyk. I to jest cel, który także my jako O N Z sobie stawiamy i, i staramy się te firmy na właściwą ścieżkę nakierowywać, ale przede wszystkim robimy to poprzez promowanie najwyższych standardów. Bo jeżeli te najwyższe standardy prowadzenia zrównoważonego biznesu będą no, w dekalogu i każda firma będzie musiała je mieć wpisane, no to tym lepiej. Zresztą przypomnę, że z naszego punktu widzenia mamy oczywiście też system marchewek dla biznesu. Taką marchewką moją ulubioną jako, jako przykład to jest chociażby przetargi O N Z-owskie, gdzie, gdzie my co roku wydajemy ponad szesnaście miliardów dolarów na różnego rodzaju produkty i usługi jako system O N Z. No głównie to są rzeczy, które pozwalają nam realizować misje humanitarne bądź inne w różnych miejscach świata. I możliwość udziału w tym przetargu mają tylko firmy, które są społecznie odpowiedzialne, tylko firmy etyczne, czyli tylko te, które charakteryzują się najwyższymi standardami, my to zwyczajnie sprawdzamy. Czyli jest taki supplier conduct, który ma szesnaście punktów, on jest powiązany z zasadami Global Compact, których jest dziesięć i co do zasady jedynie firma, która je respektuje i jest przy okazji jeszcze w U N Global Compact jako członek inicjatywy sekretarza generalnego formalny, który też do nas raportuje i ma odpowiednio wysokie ratingi, ma szansę wygrać te przetargi. Podobnie robi Komisja Europejska, podobnie robi Bank Światowy, bardzo podobnie robi O B W E i tak dalej, i tak dalej. I to jest szansa, że jeżeli pokazujemy jako organizacje międzynarodowe, multilateralne, że tylko firmy o najwyższych standardach mają szansę na wygranie no, też prestiżowego kontraktu, no to, no, no to te firmy się będą powolutku zmieniać. To jest ta marchewka też finansowa. Znaczy też kluczowa sprawa no, w polskim ogródku to jest zadbanie o to, żeby tym samym trybiem posz-, poszły wszystkie zamówienia publiczne. Czyli jeżeli rząd bądź samorząd coś zamawia, to też zamawia tylko u etycznego przedsiębiorcy, a nie u takiego, który zaniża cenę, każe siedzieć pracownikom w pampersach przy kasie, tak? I tu można tych przykładów mnożyć.
Dla takich praktyk biznesowych nie powinno mieć miejsca i powinno dochodzić do czegoś na kształt pozytywnego ostracyzmu, też kreowanego przez narzędzia, którymi dysponuje rząd polski, jak chociażby zamówienia publiczne. Można to zrobić, da się to zrobić i do tego zachęcamy.
To, co powiedziałeś, wydaje mi się, że jest, jest szansą, ma jakąś dużą potencję na zmianę samego biznesu. Znaczy, że jest to możliwe, że biznes będzie wciąż przynosił zyski, ale będzie działał w sposób etyczny. Czy to się już dzieje? Czy na przykład taka formuła działania, biznes robi biznes, ale zmienia powoli świat, zadziałała w przypadku milenijnych celów, które powinny zostać zrealizowane do dwa tysiące piętnastego roku?
Znaczy to, że, że to się udało, to, to bym tutaj był, nie chciał tu wpadać w jakiś samozachwyt, ale to jest na pewno dobry kierunek, w którym poszliśmy. Znaczy w dwutysięcznym roku została zrobiona bardzo trudna praca, taki test de facto, czy da się wyznaczyć cele dla świata. Zaczęliśmy od ośmiu celów milenijnych i objęliśmy nimi wszystkie kraje rozwijające się, czyli te, które są na niższym bądź średnim poziomie rozwoju, nie były nimi objęte kraje wysoko rozwinięte. Kraje typu właśnie no, tak zwane donorzy, czyli najbogatsze kraje świata, czyli upraszczając północ globu, tak? Czyli jest ta relacja północ i południe, gdzie północ jest bogata, południe jest biedne i to się rzeczywiście wciąż utrzymuje. I tegoroczny mechanizm, który będzie zaproponowany, czyli tak zwane zrównoważone cele rozwojowe, Sustainable Development Goals, one zostaną przyjęte już dla wszystkich krajów świata. Czyli także dla krajów wysoko rozwiniętych, bo zwyczajnie zaobserwowaliśmy, że w krajach wysoko rozwiniętych też są nierówności, też są obszary ubóstwa, też są obszary niesprawiedliwości społecznej i co gorsza, też są wyzwania, które no, wymagają no, interwencji społeczności międzynarodowej. Przypomnę, że chociażby zjawisko human trafficking, czyli handlu ludźmi, gdzie przypomnę, że na handlu ludźmi czy na niewolnictwie współczesnym zarabia się w tej chwili więcej niż na handlu bronią i handlu narkotykami. Odbiorcami tej siły niewolniczej są kraje wysoko rozwinięte. I to nie są kraje typu li tylko Arabia Saudyjska, czy powiedzmy no, kraje, które mają blisko do kontynentu afrykańskiego, gdzie tam bogata powiedzmy Republika Południowej Afryki, czy tam parę, parę podobnych krajów jakby czerpie, czy sąsiadująca z, z, z Somalią Kenia, że tam generalnie się korzysta z tej pracy niewolniczej, są jakby kupowane osoby w tym kierunku. No, Kuwejt jest też takim bardzo dobrym przykładem kraju, który zakupuje niewolników po prostu do, do, jako pomoc domowa, które często są to później niewolnicy seksualne dla y, zatrudniających je, oczywiście w cudzysłowie, y, właścicieli. Y, I, i to są ogromne, idące w milionach y, liczby Gdzie krajem, który jest największym dostarczycielem niewolników, to jest Sudan, zarówno północny, jak i od niedawna Sudan Południowy. Gdzie też Polska jest przykładem kraju, przez który się transferuje ofiary handlu ludźmi. To nie są tylko obywatelki, najczęściej kobiety Ukrainy, ale też dalekiego Wietnamu czy, czy Birmy, które przez Polskę są transferowane. I teraz uwaga, gdzie? Do bogatej Turcji i bogatej Skandynawii. Czyli te kraje odbierają te osoby. I to też sobie warto uświadomić, że tak naprawdę jeżeli mówimy o celach rozwojowych tych zrównoważonych, to trzeba rozmawiać też o różnych mechanizmach i działaniach, które powinny podjąć kraje wysoko rozwinięte, żeby też obywatele tych krajów nie jeździli do niedalekiej Tajlandii, gdzie jest seksturystyka. I to seksturystyka dotycząca nieletnich, gdzie tam akurat dzieci są do tej prostytucji przymuszane, podobnie jak w Indiach. Jest cała klasa śudrów, najniższa tak zwana kasta, gdzie te dzieci są do tej prostytucji przymuszane, kulturowo wręcz. Tak? I to są wyzwania, które przed nami stoją. Już nie wspomnę o Masali, która wygrała Nobla nie dlatego, że jest odosobnionym przypadkiem, tylko dlatego, że reprezentuje ogromną rzeszę, milionową rzeszę dziewczyn, które nie mają dostępu do edukacji, nawet jeżeli się do niej dobijają, to albo są jak Masala, była próba jej zabicia i miała postrzał w głowę, albo są oblewane kwasem solnym. I to są zjawiska, z którymi po prostu musimy, musimy walczyć i po to te zrównoważone cele rozwojowe konstruujemy i wyznaczamy ambitne cele, żeby sobie z tego rodzaju negatywnymi zjawiskami radzić.
Nie chciałbym, aby słuchającym nas teraz umknął obraz ten, który malujemy, to znaczy, żebyśmy wyraźnie to powiedzieli. Mieliśmy cele milenijne ustalone przez społeczność międzynarodową w dwutysięcznym roku i one obowiązywały do dwa tysiące piętnastego, a teraz trwają ostatnie rozmowy na temat celami zrównoważonego rozwoju.
Tak, tylko do, milenijne cele rozwoju są do końca dwa tysiące piętnastego, czyli cały czas jesteśmy pod ich reżimem, czyli one jakby cały czas funkcjonują, cały czas trwają. I teraz tych osiem celów milenijnych swoją rolę spełniło. Czyli po pierwsze okazało się, że ta taka matryca ośmiu celów jest dobra, to jest dobra statystycznie, dobrze się też ją monitoruje. Kraje te najbiedniejsze i średnio rozwijające się, one były w stanie poprawić sytuację w, tych, w ramach tych ośmiu, ośmiu celów. No i oczywiście to są, także podać przykład, to jest walka ze skrajnym ubóstwem, to jest, nie wiem, ograniczenie umieralności niemowląt. To są tego typu wyzwania, tak, które, które no, no są, są oczywiście bardzo istotne, ale to jest też na przykład poprawa stanu zdrowia i to bynajmniej nie stanu zdrowia rozumianego w ten sposób, że, że mówimy o jakimś braku podstawowej opieki medycznej, też w krajach typu Sudan Południowy czy, czy taka Somalia to jest potężny problem, ale to jest też prawo do czystego powietrza mieszkańców Krakowa, gdzie średnia długość życia w takim Krakowie według szacunków skraca się o dwa lata, dlatego że oni mają takie, a nie inne zanieczyszczenie środowiska i takiego, a nie innego pecha, że mieszkają w takim, a nie innym miejscu. Stąd decyzja, żeby milenijne cele rozwoju pojawiły się we wszystkich krajach globu, jako zrównoważone cele rozwojowe, które już mają szesnaście celów, są one bardziej dokładne, bardziej szczegółowe i będą dotykały wyzwań w stylu dostęp do wysokiej jakości wody, bezpiecznej wody, czy właśnie jakość powietrza, czy odpowiednia ilość procentowa lasów, w których można, no, które są zielonymi płucami ziemi, czy odchodząc od kwestii środowiskowych, kwestie związane właśnie z edukacją, czy kwestie związane z przeciwdziałaniem korupcji.
Spotkałem się z opinią, że milenijne cele Narodów Zjednoczonych nie zostały osiągnięte albo miały gigantyczny potencjał. On cały czas jest, tak jak stwierdziłeś, ale jednak one nie zostały osiągnięte. Niemniej jednak zastanawiam się, czy ta negacja w, w, w tym właśnie stwierdzeniu jest uprawniona, bo, bo być może cele, które sobie ludzkość stawia, zawsze będą przed nami. My nigdy ich nie osiągniemy, a jesteśmy na, na drodze do tego, aby, aby po prostu nam się żyło lepiej.
Hmm. Czy ja nie chciałbym teraz słuchaczy zanudzać, ale, ale wszystkich krytyków zachęcam do sięgnięcia do U N Statistics. Uważam, że jednej z lepszej statystyk, która ewidentnie pokazuje, że poprawiła się sytuacja w większości z ośmiu celów milenijnych. Jeżeli ktoś twierdzi, że cele milenijne się nie sprawdziły, to oczywiście ma do tego prawo. Tak? Natomiast statystyka publiczna pokazuje, że trend związany z poprawą sytuacji w większości kategorii zaistniał. I to właśnie dlatego, że społeczność międzynarodowa wymusiła na krajach objętych tymi celami milenijnymi podejmowanie działań w kierunku poprawy sytuacji. Oczywiście nie wszędzie to się udaje. Ja podam przykład może mniej obrazowy niż te wcześniejsze, ale, ale jakby pokazujący, jak bardzo, jak silnie jest powiązana gospodarka globalna z naszą wspólną przyszłością. To chodzi o, uwaga, olej palmowy, gdzie na szczycie klimatycznym w Warszawie dwa lata temu dyskutowaliśmy na temat deforestacji, czyli tego, żeby nie wycinać rabunkowo lasów tropikalnych, bo jak sobie je wytniemy, to umówmy się, że po prostu się wszyscy podusimy i tyle z życia na ziemi, przynajmniej ludzi, bo pewnie inne organizmy sobie jakoś poradzą, no niekoniecznie my. I teraz olej palmowy jest najtańszym olejem roślinnym, który jest wykorzystywany do produkcji kosmetyków, żywności i chemii. Czyli biznes korzysta z oleju palmowego dlatego, że jest dziesięć razy tańszy od oleju rzepakowego i będzie z niego korzystał. Teraz kraje, które są głównymi dostarczycielami tego oleju palmowego, to są trzy kraje. To jest Tajlandia, to jest Malezja i to jest Indonezja. I w przypadku i Tajlandii, i, i Indonezji, i Malezji korupcja w tych krajach kwitnie. Zresztą w przypadku Tajlandii, jak Państwo wiedzą, oni od roku mieli zamach stanu, tam rządzi w tej chwili junta wojskowa, więc w ogóle jest jeszcze ciekawiej. Natomiast taka Malezja i Indonezja są to kraje, które mają bardzo wysoki wskaźnik korupcji i tam kupienie lasu tropikalnego, który później zostanie zamieniony poprzez jego wyrąb w monolit oleju palmowego, żaden problem.
Wystarczy odpowiednio zapłacić. I oczywiście są tacy, których na to też stać, ponieważ i tak biznes to kupi z ogromnym zyskiem. Czyli kluczowa sprawa, którą musimy walczyć przy okazji tych celów zrównoważonych, to jest zadbanie o to, żeby Kowalski w Polsce, konsument takiego, a innego produktu żywnościowego bądź kosmetycznego spatrzył na, na etykietę i bojkotował towar, który jest produkowany z niecertyfikowanego oleju palmowego. Bo to, co zostało wypracowane przez społeczność międzynarodową, to bezpieczny sposób produkowania oleju palmowego. Czyli jest to zrównoważony olej palmowy i on jest też oznaczony odpowiednim symbolem. Czyli jakby jest możliwość przeczytania etykiety i zadbania o to, żeby dany produkt był zwyczajnie bezpieczny. To, co zrobiły hipermarkety przykładowo w Niemczech, one zakazały w ramach swojej przestrzeni handlowej obecności produktów z niecertyfikowanym olejem palmowym. To, na co bym liczył i do, to, nad czym pracujemy, to że polskie hipermarkety zrobiły dokładnie to samo. Na razie rozmowa idzie bardzo opornie. To tyle dopowiem. I to jest ta odpowiedzialność za wspólne dobro, jakim jest ziemia i nasze biologiczne życie, mówiąc wprost, w jakiejś perspektywie. Więc tematy nawet potencjalnie nieistotne i dalekie, jak las tropikalny w Malezji, Indonezji czy Tajlandii, bardzo blisko dotyczy naszego życia.
O ile nasi słuchacze mogą sobie wyobrazić, że sytuacja wokół, czy rozmowy wokół bezpieczeństwa na świecie, w różnych rejonach naszej planety, takie rozmowy bywają bardzo trudne, gdzie spotykają się różne, różne przeciwstawne opinie, zdania czy interesy. To jak jest w przypadku rozmów, gdy do stołu siadają przedstawiciele tych stu ponad osiemdziesięciu krajów i którzy dyskutują o rzeczach jakże istotnych, jak ma wyglądać nasza przyszłość, bo to, bo to chyba o to chodzi, prawda?
Mhm.
Czy ta atmosfera jest dobra, czy, czy jest kłótnia? No nie wiem, czy y, wszyscy się denerwują i skaczą sobie do gardeł?
Jest taki mój ulubiony obrazek satyryczny. Po lewej jest społeczność międzynarodowa, która siedzi i zgodnie krzyczy yes, yes, yes w sytuacji, gdy mówimy o celach, a drugi, gdzie ta sama społeczność międzynarodowa się natychmiast rozchodzi w przeróżne kierunki, kiedy przechodzimy, no dobra, uznaliśmy, uzgodniliśmy cele, a teraz zajmijmy się planem roboczym, jak je wdrożyć. I to trochę tak jest, czyli jeżeli rozmawiamy o celach, to, to naprawdę nie ma jakiejś większej dyskusji. Wiadomo, jakie one są, wiadomo, co trzeba zmienić, wiadomo, w jakim kierunku zmierza świat i gdzie są te kluczowe wiązki problemów. Kłopoty się zaczynają na etapie uzgadniania narzędzi, czyli co powinno być zrobione i za czyje pieniądze. I tu się zaczyna temat już trudny, tak? Nikt nie chce płacić, wszyscy chcą od tych kosztów uciec i, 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 to, i, i chyba to tak zawsze będzie. Ja mam osobiście wrażenie tego rodzaju, że rola biznesu, która wzrasta, jest coraz mocniejsza, akurat tutaj pomoże, bo paradoksalnie na Walce o lepszą jakość środowiska poprzez wymyślanie innowacji technologicznych można świetnie zarobić, to są tak zwane green technologies. Na poprawie jakości życia w zdrowiu także można świetnie zarobić, więc liczę na to, że te pozytywne trendy, pozytywne kierunki się zwyczajnie skomercjalizują, czyli biznes wejdzie w obszary, które będą pomagały nam ratować naszą planetę. Niech to będą samochody opalane, że tak powiem, paliwem wodorowym, niech to będą samochody elektryczne, niech to będzie użeglawianie rzek, żeby po nich pływały barki nie na mazut, tylko na L N G, który jest bezpiecznym paliwem i tak dalej, i tak dalej. Korzystajmy z energii wiatrowej, korzystajmy z energii słonecznej, miejmy w każdym swoim bloku wklejoną na szybę po prostu baterię słoneczną, bo takie technologie już są. Miejmy budynki pasywne, a nie budynki, które są skandaliczne, jeśli chodzi o bilans energetyczny. Jesteśmy w stanie to zrobić. Czy technologicznie, co też bardzo istotne, ludzkość już osiągnęła poziom bezpiecznego, samowystarczalnego, stuprocentowo zbilansowania energii potrzebnej do życia, czyli nie trzeba, można by odłączyć konkretne osiedle i sobie ono może funkcjonować na zasadzie osiedla jakby zamkniętego, gdzie wszystko jest wytwarzane w oparciu o energię słoneczną, energię wiatrową i wodną. Da się. Jeszcze tego, czego nie potrafimy, to tak skomercjalizować i upowszechnić te technologie, żeby one były zwyczajnie opłacalne, czyli tanie, na tyle tanie, żeby znowuż ten przysłowiowy Kowalski mógł sobie je kupić.
O sprawach wielkich, które mają wpływ na nasze codzienne zmagania, na nasze codzienne życie. Kamil Wyszkowski, szef Krajowego Biura O N Z-owskiej Inicjatywy dla Biznesu Global Compact. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Paweł Oksanowicz, a ja zapraszam Was do słuchania kolejnego wydania programu BIZON, Biznes Odpowiedzialny i Nowoczesny w Muzo F M w kolejną sobotę.